Marzyła o tym od dzieciństwa. Chciała zobaczyć, jak tam jest naprawdę.
Patrząc na pana, zwróćcie uwagę na bliznę na czole. Widzicie, że to nie jest sztuczne, to wszystko dzieje się naprawdę. Thank you!
Poczuć lokalny klimat. Spróbować regionalnych potraw.
Tak się prezentuje śniadanie, którego nie zjem, ale pachnie mm, okej, myślę. I tutaj jeszcze jest takie coś na deser.
Poznać ludzi.
You can wave! Yay! <laughs>
Sprawdzić się.
Ciężko mi jest dzisiaj, ale piąty dzień w Indiach. Prawdziwe Indie, tak? No.
Indie. Już niebawem na kanale Agnieszka M P Vlog. Subskrybuj, żeby nie przegapić. Czytał Z N E.